Witajcie kochani w czytaniu ogólnym na sierpień, czyli prognoza z jednej karty na sierpień dla wszystkich znaków zodiaku. Rzeczywiście w sierpniu, czy też na sierpień nie pojawiły się indywidualne czytania miłosne, w sensie te dla każdego znaku, natomiast myślę, że to jest w miarę zrozumiałe. Wielu z Was też pewnie inaczej spędza obecnie czas, a jestem w trakcie przemian rozmaitych, też związanych z firmą. Niebawem od 20, zdaje się, 24 sierpnia już moja firma będzie pod nazwą Aurora Nowy Wiek Światła. No i więc z tym mam też trochę zadań do zrobienia. Wyjeżdżam także na warsztaty medytacyjne, będę tam uczyć się, ale też będę prowadzić jeden warsztat. Więc mam trochę różnych zajęć, ale właśnie, jako że wyjeżdżam 11 sierpnia, nie będzie mnie do 16 sierpnia łącznie, czyli gdzieś tam od wtorku najwcześniej będę się ponownie pojawiać i będę też przyjmować zapisy na kolejne czytania indywidualne. To w związku z tą swoją nieobecnością, dla wszystkich, którzy się jeszcze ewentualnie wahają, przygotowałam taką propozycję promocyjną na czytania. Ja to załączę do tego filmu. Pod filmem pojawi się taka informacja, ale też dodam, że w tej chwili do 9 sierpnia włącznie, czyli do końca poniedziałku, można u mnie zamawiać analizy partnerskie za 50 zł, pojedyncze pytania 15 zł kosztują, a wszelkie inne usługi, wszelkie inne rozkłady to minus 10%. Także jeśli jeszcze się wahacie, to może to Wam pomoże. I piszcie śmiało na maila tarotiaurora@gmail.com. Zresztą tego maila znajdziecie w opisie filmu. Bo jeśli będziecie chcieli zamówić u mnie czytanie po tym, no powiedzmy 11 sierpnia, no to ja już nie zrealizuję ich co najmniej przez tydzień, no prawie przez tydzień i no i tyle. No teraz przejdźmy do czytania tego, co tutaj dla Was przygotowałam, takie ogólne przesłanie. Najważniejsze wydarzenie, najważniejsza informacja na sierpień dla każdego znaku zodiaku. Baran.
Rycerz buław. Baran i rycerz buław, czyli informacja, że dla niektórych baranków może wrócić jakiś partner z przeszłości, bądź taki, który w jakiś sposób jest trochę niezdecydowany, pojawia się i znika. Jeśli ostatnio zniknął, to się prawdopodobnie pojawi. Rycerz buław może być też waszą energią, bo jest to przecież przedstawiciel ognistego znaku. Poza baranem może być to też strzelec bądź lew. Rycerz buław to całkiem dobry kochanek, lecz relacje z nim, jeśli ktoś jest w typie król rycerza buław, no to relacje z nim są dość urywane, tak? Raczej lubi swoją wolność, raczej żyje bez zobowiązań. Jeśli jednak jesteście w stałym związku, no to tutaj mamy informację, że będzie u Was całkiem gorąco. Natomiast rycerz buław informuje nas także o możliwych wyjazdach, podróżach, bo jest to karta ruchu. Zresztą widać, że ten rycerz buław jest właśnie w trakcie podróży i wraca. Możliwe, że niektórzy z Was wyjadą gdzieś na wakacje i gdzieś w połowie drogi przypomną sobie, że nie wzięli czegoś bardzo ważnego i będą zawracać. Więc, <clears throat> przepraszam, więc zróbcie sobie listę <laughs> rzeczy przed wyjazdami i sobie odhaczajcie, a wtedy unikniecie takiej zguby. Także taki jest dla Was barany przekaz. Byk, gwiazda. Bardzo ładna karta, która nam mówić może o pełni szczęściu i radości przebywania w związkach międzyludzkich. Bardzo ogólnie użyłam sformułowania, ponieważ gwiazda ma bardzo taki charakter czuły, przyjacielski, ale może wskazywać jak najbardziej na romantyczne relacje, ale takie, które są taką naprawdę głęboką pełnią, takim poczuciem bycia w bezpiecznej, stabilnej relacji, gdzie nasz partner to nie tylko partner romantyczny, seksualny, ale także przede wszystkim jest takim dobrym przyjacielem, ostoją, bratnią duszą. To może być partner dość spokojny. Niektórzy nie lubią takich partnerów, niektórzy ich nie doceniają i się nudzą, ale niektóre byki mają możliwość cieszyć się właśnie obecnością kogoś takiego, jeśli jest to dla nich faktycznie potrzeba. Gwiazda może mówić nam o osobach młodszych, często kobietach, które się pojawiają w sierpniu, które może jakieś przyjaciółki, siostry. Gwiazda to też karta związana, choć jest oczywiście związana z wodnikiem, to też jest związana z miejscami związanymi z wodą, jak jezioro na przykład. Zresztą widać bardzo wyraźnie na karcie takie miejsca.
To dobry miesiąc na odpoczynek, na relaks, na cieszenie się w ogóle życiem, na bycie w obecności, bycie w teraz, taką bardzo głęboka medytacja. Też poczucie, że cokolwiek się dzieje w naszym życiu, dzieje się po coś dobrego, że nic nam złego nie grozi, że wszystko się zawsze naprawia, bo gwiazda jest tą kartą ochronną, obronną. Nawet kiedy wieża runie, to po niej nawstanie coś znacznie, znacznie lepszego, więc byki, przed Wami piękny, naprawdę piękny miesiąc. Bliźnięta. Rycerz monet. Bliźnięta, jeśli szukacie kogoś, partnera, to możecie poznać partnera biznesowego, ale też faktycznie, jeśli tam mamy na myśli romantyczne historie, tutaj widać człowieka, który jest takim bardzo dobrym, stabilnym, stałym partnerem, kimś, na kim można liczyć. No, może nie jest jakiś szybki, jeżeli chodzi o działanie, że buduje relacje w oparciu o fundament zaufania, przyjaźni, stabilizacji. No powolny, ale konkretny, ale z takiej właśnie, na nim można polegać. Jest przedstawicielem ziemskich znaków jak panna, byk, koziorożec. Więc ktoś taki się u Was pojawia, ktoś z przyjacielską, taką z przyjacielską naturą, taki bardzo szarmancki, kulturalny, jeśli no, gentleman, jeśli to będzie mężczyzna, bo to może być oczywiście kobieta w typie rycerza monet, nie spiesząca się, ale osoba, która jest z finansami też w jakiś sposób związana, czyli może mieć dobre te finanse po prostu, ale też może być partner finansowy, partner zawodowy, jakaś taka dobra właśnie energia na biznesy, spółki. To też karta dobrych finansów dla Was samych, tak? Ugruntowanie się w tych pieniądzach, zasianie ich, dążenie do celu w świecie zawodowym. Rycerz monet to naprawdę dobra karta, właśnie zwłaszcza w kwestiach majątkowych. A jeśli po wakacjach będziecie się obawiać, że Wam coś nie starczy finansów, bo poszaleliście, nie martwcie się. Te pieniądze wrócą, macie możliwość, macie zawsze szansę i prawo, żeby żyć w obfitości. Taki miesiąc przed Wami, bliźnięta. Rak, kochankowie, no raki, gdzie raki zimują, gdzie raki sierpniują. Raki mają kochanków, więc jak sama nazwa wskazuje, miesiąc może być pełen uniesień miłosnych, romantycznych.
Choć jak to kochankowie, to kochankowie mogą mówić o wielu osobach w jakiś sposób zaangażowanych w wasze życie miłosne. Możecie więc spotykać wielu partnerów, może wy macie romanse, będąc w stałych związkach, bądź jesteście jedną ze stron, a może macie dwie osoby i trudno wam się zdecydować na kogoś konkretnego i jak już będziecie myśleli, że wiecie, że to jest to, to ten drugi człowiek gdzieś tam znów pojawi się i może wam zawrócić w głowie. Kochankowie to karta zodiakalnych bliźniąt, więc i bliźnięta mogą się tutaj u was ukazać, pojawić. Lub ktoś będzie miał wybór między rakiem a bliźniętami na przykład. Kochankowie to też karta rozmaitych dylematów i życiowych wyborów. Może przed wami na wrzesień, może przed wami właśnie wybory, które będą wpływać na wrzesień, jak i na każdy kolejny miesiąc, czyli takie bardzo przyszłościowe wybory. I może będziecie stać w wyborze między lękiem a miłością, między tym, co was pasjonuje, a tym, co jest na przykład bardziej stałe, stabilne, między lepszymi zarobkami a gorszymi, między nowym a starym. Dużo wyborów, dużo dylematów, ale miesiąc bez wątpienia pełen działań. Lew, piątka kielichów. Niektóre lwy mogą kogoś pozostawić bądź zostać pozostawione raczej w kwestiach emocjonalnych, bo jest to przecież piątka kielichów, a kielichy odpowiadają w tarocie za sferę emocjonalną i uczuciową. Ale w piątce kielichów przeważnie ten człowiek zawsze wraca, więc może to oznaczać jakąś taką kłótnię, jakieś nieporozumienie, jakąś niezgodę. Na przykład ktoś powie, nie, nie zamieszkamy razem, nie, nie chcę wziąć ślubu, nie, nie chcę się angażować. Dlatego, że jest to tylko jeden kielich, który tutaj jest rozlany w tej karcie i ta osoba rozpaczy nad tym jednym kielichem, nie dostrzegając pozostałych, najpewniej pełnych, które jeszcze są. Czyli coś może nie pójść po myśli, rozczarować, ale to w zasadzie nie jest największa tragedia. Lepiej się właśnie też nie skupiać na jednym tym, co nas smuci, skoro wszystko dookoła jest lepsze. Może z jakiegoś powodu to się dzieje, tak? Czasami trzeba coś puścić, żeby móc się skupić na czymś innym. Bóg ma dla nas wszystkich plan. A planem jest bycie świadomym, bycie w obecności. Więc jeśli pojawi się coś pozornie dla was trudnego, rozejrzyjcie się Co jest pełnią w waszym życiu, co jest stabilne, czego się nie ruszyło, czego się nie doceniło. Piątka kielichów może też mówić o rozstaniu z przeszłością. Przecież mamy teraz lwią bramę, nów, w którym warto żegnać to, co nam nie sprzyja, otwierać się na to, co przed nami. Lwy, mimo tej piątki kielichów, życzę wam cudownego, cudownego i wspaniałego sierpnia. Panna. Rydwan. Rydwan, czyli karta, która nam mówi o podróży, wyruszeniu, przejażdżce, przemieszczeniu. Rydwan romansowy jest bardzo, więc może jakieś flirty, ognistości. Rydwan to też karta, która mówi o tym, że pozornie się od czegoś oddalamy, ale wciąż zostawiamy pewne ślady, by ktoś nas dogonił, znalazł do nas drogę, drogę do naszego na przykład serca. Ktoś ma poczucie, że nie ma wpływu ani kontroli na swoje życie, że po prostu los wiedzie gdzieś tam dalej. Warto temu zaufać, co jest w naszym życiu, ale jeżeli to ma działać na zasadzie nie mam wpływu na swoje życie, jestem tylko pasażerem tego rydwanu swojego życia, no to słabo, bo my mamy wpływ na swoje życie i kobieta, która jest widoczna na karcie, winna teraz wstać, powiedzieć: zatrzymaj się woźnica, woźnica się zatrzymuje i ona mówi: ja będę kierować tym powozem, bo to moje życie. Tutaj mamy oczywiście konieczność utrzymania dwóch możliwe sprzecznych energii, emocji, myśli, ale to jest do zrobienia. To jest kwestia dualizmu, a chodzi o to, aby wyjść poza ten dualizm. No bardzo duchowe to czytanie dla panny, ale panny są mistyczne. Panny lubią refleksję, więc myślę, że odnajdą w tych słowach sens i znaczenie dla siebie. Nie jesteśmy marionetkami w rękach przeznaczenia. Pamiętajcie, mamy bardzo, bardzo, bardzo duży wpływ na nasze życie. Rydwan jest też karmą, a karma to przecież, okej, prawo przyczyny i skutku. Dostajemy to, co zasiejemy, jeśli w to wierzymy, rzecz jasna. Jeśli nie wierzymy, nic się nie wydarzy. Natomiast karma też nam powie w tym przypadku, że to jest lekcja duchowa, że to się nie dzieje tak, o, na złość wszechświat nam robi. Chodzi o to, że pewne rzeczy się powtarzają w naszym życiu, abyśmy w końcu zmienili perspektywę i w końcu zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi.
Waga, wieża i wieża runie. Kochani, w sierpniu możecie skończyć coś, zakończyć coś, co może być dla Was trudne, ale jednocześnie wyzwalające. Na policzkach kobiety, która skacze z wieży, widać łzy, ale jednocześnie czuje się wolna. Tak? To jest skok wiary i skok wolności. Możliwe, że kończy coś, co nie ma przyszłości. No wieża jest przecież wytworem przeszłości, nawet przeszłych epok, wielu dawnych epok, coś, co jest już przestarzałe. Sentyment jest, wiara gdzieś tam z przeszłości jest w tych murach wieży, ale ta wieża niczemu już nie służy. Kobieta na karcie skacze w akcie wyzwolenia się z tej wieży, wierząc, że nic się jej nie stanie, bo rzeczywiście nic się jej nie stanie. Dalej jest karta gwiazdy w tarocie, więc odbuduje się na czymś zupełnie nowym, na nowym, stabilnym fundamencie. Wieża musi runąć, aby coś innego mogło się zadziać. Sierpień jest ważnym miesiącem, bo powolutku zbliżamy się do końca roku numerologicznego, który oczywiście we wrześniu nowy się zadzieje, ale mimo wszystko to już jest. Zresztą lwia brama, dużo się zmienia. Czasem trzeba coś zakończyć, aby coś innego nareszcie mogło się zadziać. Skorpion. Paź buław. Skorpiony tutaj w porównaniu z tymi poprzednimi trzema znakami, które miały takie dosyć trudne i refleksyjne czytania, to tutaj u skorpionów widzimy flirt, romans, spotkania i działania. Może takie początkowe działania, z kimś tam dopiero spotykanie się, albo w stałych związkach to po prostu wspólne działanie lub działania związane z dzieckiem lub staranie się o dziecko. Natomiast jest tutaj dużo ekscytacji, jest tu dużo ognia, jest tu dużo fascynacji, dużo czynienia rzeczy w energii kreacji, energii ognia, nowych planów, nowych początków, nowych działań, które mają czemuś tam w przyszłości służyć. To wszelkie schadzki, to wszelkie flirty, to takie wiadomości, uwodzenie, jakieś takie, wiecie, gorące wiadomości, inspirowanie, flirtowanie z kimś. Możecie być wodzeni na pokuszenie, bądź wy będziecie wodzić na pokuszenie. Myślę, że miesiąc Skorpiony dla was jest łaskawy i pełen ekscytujących przygód. Strzelec, trójka kielichów. Przed strzelcami najwyraźniej wybór.
Wybór związany z emocjami, bo przecież to są kielichy i te emocje rzecz jasna dotyczyć mogą człowieka, ludzi, ale dotyczyć mogą także pracy lub innych wyborów, w których jesteście emocjonalnie zaangażowani. No wiecie przecież, że jak lubimy coś, to się angażujemy w to emocjonalnie, tak? W pracy też można się emocjonalnie zaangażować i może pojawić się jakiś taki wybór z tym związany. To może być wybór między także oczywiście tymi ludźmi rozmaitymi. Może wrócicie na rynek matrymonialny i będziecie poszukiwać partnera i nie będziecie czy tam partnerki oczywiście, i nie będziecie wiedzieli w sumie w co inwestować, w co się angażować. Być może także jesteście w relacji, która jest taką mniej zobowiązującą relacją i nastanie refleksja, czy angażować się w to bardziej, albo zostać w tym, co jest, a może poszukać jeszcze kogoś innego. Taki bardzo miłosno, trójkątny także miesiąc. Niektórzy mogą świętować, w ogóle bawić się w jakichś takich przyjęciach, zabawach, weselach. Bo trójka kielichów jest kartą świętowania, ale też ta trójeczka kieliszków właśnie może mówić nam o trójkątach rozmaitych, tak? Seksualnych, miłosnych. Cóż, miesiąc zabaw przed wami. Koziorożec, czyli królowa buław. Znaczy, <laughs> koziorożec to karta królowej buław. Bardzo namiętna kobieta, bardzo pewna siebie, bardzo świadoma siebie, taka określająca siebie wręcz boginią. Jeśli jesteście kobietami, no to bez wątpienia wy lub wasza partnerka, kochanka, jeśli kobiety was interesują. Jeśli jesteście mężczyznami, no to bardzo ognisty miesiąc. To może być stała partnerka, to może być kobieta inna, nowa, która jest bardzo, bardzo kusząca, bardzo namiętna, bardzo zmysłowa, seksualna. Przy okazji pewna siebie, taka dumna i taka kontrolująca. No może nawet i domina, tak? Jakaś taka bardzo, bardzo seksualna energia, bardzo świadoma seksualna energia, bardzo kontrolująca i <clears throat> dominująca. I ta królowa buław to znak ognia, baran, lew bądź strzelec. Może być taki znak, nie musi, może to być po prostu temperamentna pani, czyli miesiąc, niezależnie od płci waszej, bardzo mocno związany jest z silną żeńską energią, ze zmysłowością, zadowoleniem seksualnym przede wszystkim.
Jeśli w ogóle to do Was nie pasuje, no to królowa buław może wskazywać na jakąś taką bardzo konkretną szefową w pracy, jakąś konkretną kobietę, ale też jako panie singielki możecie skupiać się na swojej po prostu kobiecości, na swojej tej seksualnej stronie, ale też na takim samorozwoju, tak? Pracy nad pewnością siebie, nad akceptacją siebie, swojego ciała. Niezależna kobieta widoczna jest bardzo, bardzo w tej karcie. Także koziorożcy, no ciekawy miesiąc. Wodnik, król kielichów. Okej, król kielichów może nam mówić o sporej ilości alkoholu wypitej w sierpniu lub mężczyźnie, który ma po prostu z alkoholem problemy. Z pierwsze, co mi się tutaj ujrzało. Natomiast poza tym król kielichów ma też bardzo dobrą stronę, ponieważ jest zaangażowanym emocjonalnie, uczuciowo, dojrzałym i stabilnym partnerem. Możliwe, że w tym miesiącu taki człowiek stanie przed wyborem wejścia w związek lub pozostania singlem, bądź bycia w wyborze między jedną osobą a drugą, może stałym związkiem, a kimś jeszcze. To jest przedstawiciel znaku wodnego, rak, ryby bądź skorpion. I wodniki mogą z kimś takim przebywać w tym miesiącu, czuć jego obecność, otrzymywać od niego miłosne wiadomości. Ale ten król kielichów może potrzebować też dużo czasu i przestrzeni na zajęcie się swoimi emocjami, swoimi uczuciami. Jeśli jesteście mężczyznami, to skupcie się na tym, co czujecie do danej osoby i po prostu podążajcie za tym, za tą, co jest waszą miłością. Ryby. A przed rybami taki miesiąc pracowity, trójka monet, struganie, naprawianie, szlifowanie, malowanie, może polski urlop, czyli remont was czeka. No kto wie, może przeprowadzki, tego typu rzeczy, a może po prostu będziecie ciężko pracować. Może nie ciężko, ale będziecie pracować w sierpniu nad wieloma różnymi rzeczami. Trochę w pracy, trochę w domu, może jakaś dorywcza praca, ale też widoczna jest tutaj zespołowość. Może czekacie na awans, może o awans się staracie, może jakieś zmiany zespołowe dołączyć macie do jakiegoś większego zespołu, albo wasz zespół będzie W jakiś sposób oceniany, kontrolowany. Raczej oczywiście tutaj wszystko widzę w bardzo pozytywnym świetle. Trójka monet ogólnie jest pozytywną kartą. Jest też kartą rozwoju, samorozwoju, rozwijania, poszerzania swoich kompetencji, możliwości, ale także i przestrzeni. Trójka monet to czas spędzony jednak w gronie ludzi, możliwe, że związanymi z Waszą sferą zawodową, ludźmi, którzy są związani ze znakami ziemskimi. To też czas spędzony na dworze, na zewnątrz, czyli gdzieś tam pracę w ogrodzie, pracę przy domu, pracę na działce. No i w zasadzie tyle. Jeżeli chodzi o finanse, bardzo dobra karta rozwoju finansowego, zarabiania, płatności, przypływów, wpływów, rzadziej odpływów. Także czeka Was, ryby, całkiem przyjemny miesiąc i tyle w tych krótkich przesłaniach dla Was na sierpień mam. We wrześniu, na wrzesień już będzie to wszystko normalnie, <laughs> czyli pełne rozkłady. Tyle z mojej strony, trzymajcie się. Na razie, cześć.